Dzień dobry, moi drodzy. I okazuje się, że wstawanie 2 godziny wcześniej ma wiele pozytywów. Zyskujesz czas, dodatkowy czas i na przykład możesz zrobić coś, co lubisz. Jak na przykład nagrać dodatkowy film. A jak wiecie, ja bardzo lubię dzielić się swoją wiedzą, bardzo lubię rozmawiać i bardzo też lubię słuchać historii. Dlatego serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy dzielą się ze mną swoimi przemyśleniami, swoimi doświadczeniami, swoimi historiami. Dziękuję za te wszystkie komentarze. Tworzy się między nami taka platforma komunikacyjna. A to jest ważne, abyśmy ze sobą rozmawiali. Często w filmach mówię Wam o tym, jak istotną częścią naszego życia jest to, aby iść, aby się nie zasiedzieć tam, w tym miejscu, gdzie jest ból, gdzie jest niewygoda, gdzie czujecie, że życie przecieka wam przez palce, czas wam przecieka przez palce. Ważne, aby ten czas nie przeciekał przez palce i ważne, aby podążać za swoimi marzeniami. Ważne, aby znaleźć to, co kochasz robić, aby być z osobą, którą kochasz, tak? A nie, jak to się mówi, dwoje obcych ludzi pod jednym dachem, gdzie obydwoje się męczą. Ważne, aby podążać za miłością. Miłość ma różne odsłony, różne twarze. Miłość tego, co lubię robić. Pasja. Pasja. Czyli obudź w sobie ciekawość małego księcia. I chciałabym Wam dzisiaj przeczytać tekst przemówienia, właściwie taką mowę, którą Steve Jobs, dyrektor generalny Apple Computer i Pixar Animation Studios, wygłosił 12 czerwca 2005 roku na zakończenie roku akademickiego na Uniwersytecie w Stanford.
Steve'a Jobsa właściwie nie muszę nikomu przedstawiać. Człowiek, który miał pasję. To nie był po prostu biznesmen. To był człowiek, który podążał za swoimi marzeniami. Człowiek, który wciąż jest inspiracją dla wielu, wielu ludzi na całym świecie. Ale za tym jego sukcesem jest wiele trudnych chwil. I Steve o tym opowiada właśnie w tym swoim przemówieniu. O tym, jak pokazuje nam, jak czasami coś, co na dany moment wydaje się totalną katastrofą, kiedy patrzysz z perspektywy czasu, okazuje się być najlepszą decyzją czy najlepszym wydarzeniem w swoim życiu, które mogło ci się wydarzyć, bo to trudne wydarzenie pchnęło cię jak gdyby na coś nowego, na nowe tory, sprawiło, że odnalazłeś coś innego, albo inaczej coś, co sprawia ci radość, coś, co kochasz, odnalazłeś miłość. Ważne, aby iść. Ważne, aby nie oglądać się za siebie, wyciągać wnioski z doświadczeń, ponieważ uczymy się przez ból doświadczania i iść, iść, iść. Ważne, aby żyć z pasją, aby nie przegapić swojego życia. Ważne, aby odnaleźć to, co kochasz. I to właśnie mówi Steve Jobs. Musisz znaleźć to, co kochasz. Posłuchajmy. Posłuchajcie tej mowy. Jestem zaszczycony, że mogę być z wami dzisiaj, kiedy rozpoczynacie swój start w życie z jednego z najlepszych uniwersytetów na świecie. Ja nigdy nie ukończyłem koledżu. Prawdę mówiąc, to dzisiaj jest moment, kiedy jestem najbliżej ceremonii ukończenia koledżu, na jakiejkolwiek byłem. Chcę wam dziś opowiedzieć 3 historie z mojego życia. Po prostu. Nie ma sprawy. Tylko 3 historie. Pierwsza historia dotyczy łączenia kropek. Zrezygnowałem z nauki w Reed College po pierwszych 6 miesiącach. Ale potem zostałem przez kolejne 18 miesięcy, zanim naprawdę zrezygnowałem. Dlaczego zatem zrezygnowałem?
Zaczęło się, zanim się urodziłem. Moja biologiczna matka była młodą, niezamężną studentką koledżu i postanowiła oddać mnie do adopcji. Bardzo mocno czuła, że powinienem zostać adoptowany przez absolwentów koledżu, więc wszystko było przygotowane, bym został adoptowany zaraz po urodzeniu przez prawnika i jego żonę. Tyle, że kiedy wyskoczyłem, to oni w ostatniej chwili zdecydowali, że tak naprawdę chcą mieć dziewczynkę. Tak więc moi rodzice, którzy znajdowali się na liście oczekujących, odebrali telefon w środku nocy z pytaniem: mamy niespodziewanego chłopca, chcecie go? Odpowiedzieli: oczywiście. Moja biologiczna matka dowiedziała się później, że moja mama nigdy nie ukończyła koledżu, a mój ojciec nigdy nie ukończył szkoły średniej. Odmówiła podpisania ostatecznych dokumentów adopcyjnych. Ustąpiła dopiero kilka miesięcy później, kiedy moi rodzice obiecali, że pewnego dnia pójdę na studia. I tak oto 17 lat później poszedłem na studia. Ale naiwnie wybrałem college, który był prawie tak drogi jak Stanford. A wszystkie oszczędności moich rodziców z klasy robotniczej zostały przeznaczone na czesne. Po 6 miesiącach nie widziałem w tym wartości. Nie miałem pojęcia, co chcę robić ze swoim życiem i nie miałem pojęcia, jak studia pomogą mi to rozgryźć. A tutaj wydałem wszystkie pieniądze, które moi rodzice zbierali całe życie. Postanowiłem więc zrezygnować i wierzyć, że wszystko się ułoży. Wtedy było to dość przerażające, ale patrząc wstecz, była to jedna z najlepszych decyzji, jakiekolwiek podjąłem. W momencie, w którym zrezygnowałem, mogłem przestać chodzić na wymagane zajęcia, które mnie nie interesowały i zacząłem wpadać na te, które wyglądały interesująco. Nie wszystko było romantyczne. Nie miałem pokoju w akademiku, więc spałem na podłodze w pokojach znajomych. Zwracałem butelki po coli za 5 centów, żeby kupić jedzenie. I każdej niedzieli wieczorem chodziłem 7 mil przez miasto, żeby dostać jeden porządny posiłek w tygodniu w świątyni Hare Krishna. Kocham to. I wiele z tego, co mnie wtedy spotkało, kiedy podążałem za moją ciekawością i intuicją, okazało się później bezcenne. Podam jeden przykład. Reed College w tym czasie oferował prawdopodobnie najlepsze nauczanie kaligrafii w kraju. W całym kampusie każdy plakat, każda etykieta na każdej szufladzie była pięknie ręcznie wykaligrafowana. Ponieważ zrezygnowałem i nie musiałem chodzić na normalne zajęcia, postanowiłem wziąć udział w zajęciach z kaligrafii, aby dowiedzieć się, jak to zrobić.
Dowiedziałem się o czcionkach szeryfowych i bezszeryfowych, o zróżnicowaniu odstępów między różnymi kombinacjami liter, o tym, co sprawia, że świetna typografia jest po prostu świetna. To było piękne, historyczne, artystycznie subtelne, w sposób, którego nauka nie może uchwycić. I uznałem to za fascynujące. Nic z tego nie miało nawet nadziei na praktyczne zastosowanie w moim życiu. Ale 10 lat później, kiedy projektowaliśmy pierwszy komputer Macintosh, wszystko do mnie wróciło i zaprojektowaliśmy to wszystko na Maca. Był to pierwszy komputer z piękną typografią. Gdybym nigdy nie zapisał się na ten jeden kurs na studiach, Mac nigdy nie miałby tak wielu krojów pisma ani proporcjonalnie rozmieszczonych czcionek. A ponieważ system Windows po prostu skopiował komputer Mac, prawdopodobnie żaden komputer osobisty by ich nie miał. Gdybym nigdy nie zrezygnował, nigdy nie zapisałbym się na te zajęcia z kaligrafii, a komputery osobiste mogłyby nie mieć takiej wspaniałej typografii, jaką mają. Oczywiście, kiedy byłem na studiach, nie dało się połączyć kropek, ale to było bardzo, bardzo jasne, patrząc wstecz 10 lat później. Powtórzę, nie możesz połączyć kropek, patrząc do przodu. Możesz je tylko połączyć, patrząc wstecz. Musisz więc uwierzyć, że kropki w jakiś sposób połączą się w twojej przyszłości. Musisz w coś wierzyć, w przeczucie, przeznaczenie, życie, karmę, cokolwiek. To podejście nigdy mnie nie zawiodło i uczyniło wielką różnicę w moim życiu. Moja druga historia dotyczy miłości i straty. Miałem szczęście. Wcześnie odkryłem to, co kochałem robić. Gdy miałem 20 lat, Woz i ja założyliśmy Apple w garażu moich rodziców. Ciężko pracowaliśmy w ciągu 10 lat Apple wyrosło tylko z nas dwóch w garażu do firmy wartej 2 miliardy dolarów i zatrudniającej ponad 4000 pracowników. Właśnie wypuściliśmy nasze najlepsze dzieło Macintosha rok wcześniej, a ja właśnie skończyłem 30 lat, a potem zostałem zwolniony. Jak możesz zostać zwolniony z firmy, którą założyłeś? Cóż, gdy Apple rosło, zatrudniliśmy kogoś, o kim myślałem, że jest bardzo utalentowany do prowadzenia firmy ze mną i przez pierwszy rok sprawy szły dobrze. Ale potem nasze wizje przyszłości zaczęły się rozchodzić i ostatecznie pokłóciliśmy się.
Kiedy to zrobiliśmy, nasz zarząd stanął po jego stronie, więc w wieku 30 lat wyleciałem publicznie. To, na czym skupiało się całe moje dorosłe życie, zniknęło i było to druzgocące. Przez kilka miesięcy naprawdę nie wiedziałem, co robić. Czułem, że zawiodłem poprzednie pokolenia przedsiębiorców, że upuściłem pałeczkę, która została mi przekazana. Spotkałem się z Davidem Packardem, Bobem Noycem i próbowałem przeprosić za tak wielkie schrzanienie. Byłem wielką publiczną porażką i nawet myślałem o ucieczce z doliny. Ale coś powoli zaczęło mi świtać. Nadal kochałem to, co robiłem. Zwrot wydarzeń w Apple nie zmienił tego ani trochę. Zostałem odrzucony, ale wciąż byłem zakochany. Postanowiłem więc zacząć od nowa. Wtedy tego nie wiedziałem, ale okazało się, że zwolnienie z Apple było najlepszą rzeczą, jaka mogła mi się przytrafić. Ciężkość sukcesu została zastąpiona lekkością bycia znowu początkującym, mniej pewnym wszystkiego. To pozwoliło mi wejść w jeden z najbardziej twórczych okresów mojego życia. W ciągu następnych 5 lat założyłem firmę o nazwie Next, inną firmę o nazwie Pixar i zakochałem się w niesamowitej kobiecie, która zostanie moją żoną. Pixar stworzył pierwszy na świecie animowany komputerowo film fabularny Toy Story. Jest obecnie odnoszącym największe sukcesy studiem animacji na świecie. W niezwykłym obrocie wydarzeń Apple kupił Next i wróciłem do Apple, a technologia, którą opracowaliśmy w Next, jest sercem obecnego odrodzenia Apple. A Laurene i ja mamy razem wspaniałą rodzinę. Jestem prawie pewien, że nic z tego by się nie wydarzyło, gdybym nie został zwolniony z Apple. To było okropnie smakujące lekarstwo, ale chyba pacjent tego potrzebował. Czasami życie wali ci w głowę cegłą. Nie trać wiary. Jestem przekonany, że jedyną rzeczą, która dawała mi siłę, aby iść ciągle naprzód, było to, Że kocham to, co robię. Praca wypełnia dużą część twojego życia. Zatem jedyną możliwością, by być w pełni usatysfakcjonowanym, jest dobrze pracować. Jedynym sposobem, by dobrze pracować, jest robienie tego, co uważasz za wspaniałe zajęcie. Jeżeli jeszcze tego nie znalazłeś, szukaj dalej. Nie spoczywaj. Szukaj, dopóki nie znajdziesz. Nie odpuszczaj. Tak jak w przypadku wszystkich spraw sercowych, będziesz wiedział, kiedy to znajdziesz. I tak jak każdy wspaniały związek z biegiem lat, ten też po prostu staje się coraz lepszy i lepszy. Więc szukaj dalej, aż to znajdziesz. Nie odpuszczaj. Moja trzecia historia dotyczy śmierci. Kiedy miałem 17 lat, przeczytałem cytat, który brzmiał mniej więcej tak. Jeśli żyjesz każdym dniem tak, jakby był twoim ostatnim, pewnego dnia z pewnością będziesz miał rację. Wywarło to na mnie wrażenie i od tego czasu przez ostatnie 33 lata każdego poranka patrzyłem w lustro i pytałem się siebie, gdyby dzisiaj był ostatni dzień mojego życia, czy chciałbym robić to, co dzisiaj mam zamiar zrobić? I kiedy odpowiedź brzmiała nie, przez zbyt wiele dni z rzędu, wiedziałem, że muszę coś zmienić. Świadomość tego, że pewnego dnia umrę, jest jednym z najważniejszych narzędzi, jakie pomogły mi w podjęciu największych decyzji mojego życia. Prawie wszystko, zewnętrzne oczekiwania wobec ciebie, duma, strach przed wstydem lub porażką, wszystkie te rzeczy są niczym wobec śmierci. Tylko życie jest naprawdę ważne. Pamiętanie o tym, że kiedyś umrzesz, jest najlepszym sposobem, jaki znam, na uniknięcie myślenia o tym, że masz cokolwiek do stracenia. Już teraz jesteś nagi. Nie ma powodu, dla którego nie powinieneś żyć tak, jak nakazuje ci serce. Około rok temu zdiagnozowano u mnie raka. Miałem skan o 7:30 rano i wyraźnie pokazał guz na mojej trzustce. Nie wiedziałem nawet, co to trzustka. Lekarze powiedzieli mi, że jest to prawie na pewno nieuleczalny rodzaj raka i że nie powinienem żyć dłużej niż 3 do 6 miesięcy. Mój lekarz poradził mi, żebym wrócił do domu i uporządkował swoje sprawy, Co jest kodem lekarskim na przygotowanie cię na śmierć. Oznacza to, że spróbujesz powiedzieć swoim dzieciom wszystko to, o czym myślałeś, że będziesz miał na to następne 10 lat, aby powiedzieć im to teraz, w ciągu zaledwie kilku miesięcy. Oznacza to upewnienie się, że wszystko jest dopięte na ostatni guzik, aby było to jak najłatwiejsze dla twojej rodziny. Oznacza to pożegnanie. Żyłem z tą diagnozą cały dzień. Później tego wieczoru miałem biopsję, podczas której wbili mi endoskop w gardło przez żołądek i jelita, wbili mi igłę w trzustkę i pobrali kilka komórek z guza. Byłem spokojny, ale moja żona, która tam była, powiedziała mi, że kiedy lekarze oglądali komórki pod mikroskopem, zaczęli krzyczeć, ponieważ okazało się, że jest to bardzo rzadka forma raka trzustki, którą można wyleczyć chirurgicznie. Przeszedłem operację i teraz czuję się dobrze. To było moje najbliższe zmierzenie się ze śmiercią i mam nadzieję, że najbliższe przez następne kilka dekad. Przeżywszy to, mogę wam teraz powiedzieć to z nieco większą pewnością niż wtedy, gdy śmierć była użyteczną, lecz czysto intelektualną koncepcją. Nikt nie chce umrzeć. Nawet ludzie, którzy chcą iść do piekła, nie chcą umrzeć, aby tam się dostać. A jednak śmierć jest przeznaczeniem, które wszyscy dzielimy. Nikt nigdy od tego nie uciekł. I tak powinno być, ponieważ śmierć jest najprawdopodobniej najlepszym wynalazkiem życia. Jest agentem życiowej zmiany. Oczyszcza stare, by zrobić miejsce na nowe. W tym momencie to nowe to ty. Ale któregoś dnia, nie tak daleko od tej chwili, staniesz się tym starym i zostaniesz sprzątnięty. Przepraszam, że jestem tak dramatyczny, ale to prawda. Twój czas jest ograniczony, a więc nie marnuj go na życie cudzym życiem. Nie daj się złapać w pułapkę przeżywania życia, będąc sterowanym przez innych. Nie pozwól, by zgiełk opinii innych zagłuszył twój wewnętrzny głos. I co najważniejsze, miej odwagę podążać za swoim sercem i intuicją. One jakimś cudem już wiedzą, kim tak naprawdę chcesz zostać. Wszystko inne ma wartość drugorzędną.
Kiedy byłem młody, ukazała się niesamowita publikacja zatytułowana The Whole Earth Catalog, która była jedną z Biblii mojego pokolenia. Została stworzona przez faceta o imieniu Stewart Brand, niedaleko stąd, w Menlo Park, który ożywił ją swoim poetyckim dotykiem. To była końcówka lat 60., przed komputerami osobistymi i DPT. Więc wszystko zostało wykonane za pomocą maszyn do pisania, nożyczek i aparatów Polaroid. To było trochę jak Google w miękkiej oprawie, 35 lat przed pojawieniem się Google. Było idealistyczne i przepełnione zgrabnymi narzędziami oraz świetnymi pomysłami. Stewart i jego zespół wydali kilka numerów The Whole Earth Catalog. A kiedy dobiegali końca, wydali ostatnie wydanie. To była połowa lat 70., a ja byłem w waszym wieku. Na tylnej okładce ostatniego wydania znajdowało się zdjęcie porannej wiejskiej drogi, na której można by łapać autostop, gdybyś był żądny przygód. Pod nim znajdowały się słowa: bądź głodny, bądź szalony. To była ich pożegnalna wiadomość, kiedy kończyli. Być głodnym, być szalonym, nienasyconym. I zawsze sobie tego życzyłem. A teraz, kiedy kończycie szkołę, żeby zacząć od nowa, tego wam życzę. Bądź głodny, bądź szalony, nienasycony. Bardzo wam wszystkim dziękuję. Piękne słowa. Steve Jobs w innej wypowiedzi powiedział, że ci, którzy są wystarczająco szaleni, by myśleć, że są w stanie zmienić świat, są tymi, którzy go zmieniają. I zostawiam cię z tym przekazem. Bądź głodny, bądź szalony, bądź nienasycony. Znajdź to, co kochasz. Do usłyszenia, moi drodzy.